Którym jest nie to? Halo? Tak. Bardzo długiej i mozolnej pracy komisji Muellera, która bardzo szybko powstała, i ta komisja, Która zbierała wszystkie dowody udziału komisji udziału Rosjan, która bardzo szybko powstała, w całej dowody,
Halo? Bardzo i pracy dowody udziału Rosjan która całym procesie wyborów Trumpa, Rosjan jest
dowody udokumentowany, ma bardzo dużo, ma 450 stron.
Procesie,
A Robert Mueller był szefem wtedy FBI, czyli biura śledczego. Robert Mueller.
Bardzo
Więc to nie był byle prawnik.
A
I efekty pracy komisji Muellera zostały no, bardzo umiejętnie wtedy, kiedy Trump już doszedł do władzy, że tak powiem, unieszkodliwione, nie zostały potem reanimowane za Bidena wystarczająco mocno, aby stały się dla wszystkich sprawą oczywistą. Tym niemniej ta komisja Muellera
Aby stały się
dla wszystkich sprawą oczywistą. Jak powiedziałam, ja 450 stron, a 58 stron z tego raportu Muellera jest poświęcone tylko udziałowi hakerów rosyjskich w hakowaniu Amerykanów przed wyborami. Jak to było, to Państwo mniej więcej wiecie, że chodziło głównie o napaść na przed wyborami.
Amerykanów Na
Jak to było, to Państwo mniej więcej wiecie, że
to, co dotyczyło Hillary Clinton, to znaczy na jej komputery, na jej komputery prywatne, na poświadczenie, że ona korzystała z komputerów prywatnych wtedy, kiedy to było zabronione, i to stało się powodem wielkiej na nią nagonki, tudzież różne absolutne bzdury, że prowadzi jakieś tam domy publiczne dla dzieci, jakieś straszne rzeczy, ale to jest taka ciekawostka,
To
tam domy publiczne jakieś straszne
tę całą akcję, komputerową akcję hakowania prowadziło od 2014 roku agencja powołana do życia przez znanego Państwu Prigożyna, tego właśnie, który maszerował na Moskwę, i tego, który wcześniej, zanim jeszcze powołano do życia te straszne oddziały wagnerowskie, to zajął się w Petersburgu na polecenie władz oczywiście stworzeniem specjalnej instytucji, która w oddzielnym, ogromnym domu, na peryferiach Petersburga,
Specjalnej instytucji,
która w oddzielnym dała pracę prawie 1500 młodym ludziom, którzy niczym innym się nie zajmowali, jak od pewnego czasu hakowaniem, to znaczy wchodzeniem na komputery i atakami cybernetycznymi, ale hakowaniem komputerów i internetu amerykańskiego. Potem stwierdzono w tym raporcie Muellera, że podlegało im, czy ulegało, można powiedzieć, 56 milionów Amerykanów. No nie wiem, czy to dużo, czy to mało, w każdym razie wystarczyło, aby zrobić wystarczające zamieszanie, które wyniosło jednak Trumpa wtedy do władzy.
No nie wiem, czy to
I o ile wtedy Trump potrzebował rosyjskiej pomocy, o tyle w tych wyborach w ogóle jej nie potrzebował. Ale co to znaczy, że o ile Trump potrzebował rosyjskiej pomocy, nie potrzebował, jakie były jego związki?
wtedy,
Prawdę powiedziawszy, po tej jego pierwszej kadencji, nie mając w ogóle takiej możliwości umysłowej, żeby przewidzieć, że on wróci do władzy, nie, ja się tym nie zajmowałam. Ale teraz, kiedy on nagle wygrywa wybory, nagle się ujawniają, nagle ujawnia się na Facebooku wpis byłego szefa KGB uzbeckiego, pana Musajewa, który twierdzi, że Trump od 1987 roku był uznawany za agenta wpływu KGB. Boże, 1987, kiedy to było? Co, jak, dlaczego? Więc zaczęłam sprawdzać, ale to nie było wcale takie trudne, bo się okazało, że w Stanach już dawno wyszła książka niejakiego Ungera Craiga, nie, Craiga Ungera, przepraszam, która nazywa się Dom Trumpa, Dom Putina. Dawno. Oczywiście nie wiedziałam o tej książce, ale powołuje się na tę książkę z kolei Pisarz, którego znałam, osobiście, ale to nieważne. Ważne, że wydał książkę dotyczącą związków Trumpa i Putina, pana Felsztyńskiego. Książka ma tytuł Na smyczy Putina. Na smyczy Kremla, przepraszam. A jeszcze w 2016 roku, jak Trump doszedł do władzy, u nas ukazała się książka, która nazywa się Rosyjska ruletka. No więc wszystko to razem potwierdza rzeczy dla nas nieprawdopodobne. Otóż jest rok 1986.
Wszystko to razem
I ni stąd, ni zowąd zjawia się u pana Trumpa pan Jurij Dubinin, który jest ambasadorem Związku Radzieckiego w Stanach.
dla nas nieprawdopodobne
I oczywiście przypadkowo. Jest to opisane no, w sposób, przepraszam, tak idiotyczny i zabawny, ale to w prasie w Izwiestiach jest chyba tak opis,
który opisane no, w sposób,
córka Dubinina, która wtedy pracowała w ONZ, 20 parę lat. Dubinin jest z roku 1932. No więc ona miała wtedy też, była dorosłą kobietą, pracowała w ONZ. I ona podobno, ojciec do niej przyjeżdżał i ona miała, mówi, przechadzają się po Waszyngtonie i nagle on widzi wspaniały dom i bardzo go ten dom zainteresował swoją budowlą, wchodzi i w ten sposób spotyka się z panem Trumpem. Oczywiście no bzdura totalna, na pewno było to nagrane, na pewno to nie było żadnego przypadku, to jest oczywiste. Faktem jest jednak, że tenże Jurij Dubinin przecież nadziałał, na pewno to nie było żadnego przypadku, tylko wtedy ówczesny szef KGB Kriuczkow był przecież bardzo niezadowolony nikłą aktywnością agenturalną, która by werbowała, pozwoliła werbować biznesmenów czy ludzi w Stanach Zjednoczonych, czy na Zachodzie w ogóle, którzy coś znaczą i z których można by mieć potem pożytek.
na pewno było to
Trump pasował jak ulał. Bardzo szybko stwierdzono, że jest łatwym łupem, dlatego że jego psychika jest no, bardzo plastyczna, to znaczy jego narcystyczna psychika poddaje się znakomicie tak zwanej psychika jest no, inwazji słodyczy, jak oni to nazywają, czyli po prostu inwazji pochleństw.
na Zachodzie coś znaczą i można by jego
Ale Tak zwanej Dubinin razem z Trumpem, raz czy drugi się spotykają, czy trzeci.
inwazji słodyczy,
Efektem jest zaproszenie Trumpa do odwiedzenia Moskwy na korzyść Związku Radzieckiego.
Spotykają.
No, oczywiście Trumpowi się to bardzo podoba. Trump jest już wtedy dosyć, powiedzmy, znanym deweloperem. To znaczy ciągle coś buduje, jakieś, no, nie tak bardzo, właściwie to bardziej startuje, no ale ponieważ majątek odziedziczył po ojcu, ojciec też był deweloperem, więc nie jest człowiekiem nieznanym. Przy tym jest bardzo energiczny i przyjeżdża w 1987 roku, pojawia się Trump w Moskwie i wtedy zostaje otoczony oczywiście deweloperami, oczywiście wtedy się to tak nie nazywało, ale ludźmi zainteresowanymi w kontraktach budowlanych. Trump od początku marzy o tym, żeby postawić niedaleko Placu Czerwonego, gdzieś w centrum Moskwy, Trump Tower. No i obietnicami tejże budowli.